Ewangelia według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw w nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie, powiedziane przez proroka: oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Medytacja nad Słowem. Kim jest Jezus? Odpowiedź na to pytanie jest jednym z celów pism ewangelistów. Jednak nie historyczna wiedza jest tu najważniejsza, ale taka znajomość Jezusa, która owocuje życiem wiecznym. Jest ono owocem wiary prowadzącej do chrztu i we chrzcie rozkwitającej. W Ewangelii według świętego Jana Jezus uczy, a życie wieczne polega na tym, aby wszyscy poznali Ciebie, jedynego, prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Rodowód Jezusa uświadamia nam, że Bóg nie wstydzi się grzesznych przodków, ale wkracza w ich życie i swą łaską zaprzęga ludzkie słabości do wznoszenia swego królestwa. Ludzkie obawy stają się okazją do rozpoznawania Jego panowania nad całą historią. Ojcze, historią zbawienia uczysz mnie Twego miłosierdzia wobec każdego, kto w szczerości serca powraca do Ciebie. Ty leczysz mój strach i wskazujesz mi bezpieczną drogę życia. Bądź uwielbiony.